Jedną z ważnych potrzeb, którą zgłaszali mieszkańcy Oksywia podczas konsultacji Gminnego Programu Rewitalizacji, było lepsze połączenie dwóch części dzielnicy, Oksywia Dolnego z Oksywiem Górnym. Właśnie ogłosiliśmy przetarg na wykonanie ulicy Makowskiego wraz z budową schodów terenowych do ulicy Arciszewskich. Dzięki temu mieszkańcy podróżujący pomiędzy tymi dwoma ulicami pieszo będą mieli zapewnione bezpieczne połączenie. Do tej pory niestety część drogi musieli pokonywać ulicą, która bywa, że czasami jest ruchliwa. Co ważne, docelowy kształt ulicy Makowskiego, pętli do zawracania, która znajduje się na końcu tej ulicy i nowo powstających schodów, był konsultowany z mieszkańcami ulicy Makowskiego. Laboratorium Innowacji Społecznych przeprowadziło tutaj konsultacje społeczne. Wierzymy, że realizacja tej inwestycji spotka się z dobrym odzewem mieszkańców, że będą zadowoleni, zaś jakość życia tych, którzy tu mieszkają, ale generalnie mieszkańców Oksywia poprawi się istotnie. Temu właśnie służy gdyńska rewitalizacja.